Czekajcie na do szkoły.
Wiktor!
W poniedziałek mam polski, matma i WF.
Wiktor!
Mało tych lekcji.
Wiktor!
Git no. Thank you, że nie ma społecznej. Bierzemy matmę. A muzyki przecież nie biorę. Co? Bo matka mam dopiero we wtorek. Jak ktoś nie poszła do szkoły, to kupuje moją sieć. Zobaczcie, ona chodzi do pierwszej klasy. Jutro mam informatyka X2, WF X2, matma, polski. Nie, mam 5 lekcji. Czyli matma, znaczy matma, polski X2 i informatyka X2. Więc git. Mi się akurat nudzi. Więc już wyjmuję. Zobaczcie, jakie ona ma plecak. Sobie przyczepiała jakieś różne mamy kartę biblioteczną. O, mój brat przyszedł. No, co robisz? Nie ruszaj. Nie ruszaj.
Nie, to do plecaka.
Dobra. A. Co robisz? Teraz będę go nagrać. Zaraz się spakuję. Gdzie idziesz? On rozwala. On lubi rozwalać. No. Tak już No, już do plecaka. Nie no.
Ja.
On wziął mi... Nie. Nie. To on nagrywa jak